Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. W miłości jak na wojnie, wszystkie chwyty dozwolone. Chciałabym polecić Wam książkę na ten temat, niejaki Gary John Bishop, Miłość. Hmm, tutaj takie słowo jest an, nie wiem, czy przez cenzurę to przejdzie. Miłość odblokowana. Jak sam pisze, dedykuję tę książkę tym, którzy nie mogą już dłużej czekać, aż świat się ogarnie, dlatego postanawiają sami wziąć się do roboty. Witajcie w domu. Tutaj podzielę się z Wami takim osobistym doświadczeniem. Otóż w życiu każdego człowieka, może nie każdego, ale większości ludzi przychodzi taki czas, kiedy zaczynają się zastanawiać, czy żyć w pojedynkę, czy żyć, żyć z kimś, z drugą osobą. I nie, nie ma znaczenia, czy chodzi o związek małżeński, czy związek nieformalny, ponieważ w dłuższej perspektywie, jeżeli to jest związek na dłużej, to związek nieformalny i związek małżeński, mówię, traktuję akurat w tym przypadku tak samo, więc mówiąc małżeństwo, mam również na myśli związek nieformalny, który ma trwać przez dłuższy czas. I tak mnie to dopadło w wieku dziewiętnastu dwudziestu lat i tak zaczęłam się zastanawiać, czy lepiej żyć w pojedynkę, czy z drugą osobą w związku małżeńskim. I tak nagle uderzyła mnie odpowiedź, tak Archimedesa, który w wannie wykrzyknął Eureka! Otóż odpowiedź jest taka, że przecież zarówno życie w pojedynkę, jak i życie z drugą osobą niosą za sobą cierpienie. I to ogromne. Jest ono różne, jednakże w obydwu przypadkach bilans wychodzi na zero. Czyli można powiedzieć, że wybór między związkiem a wybór między życiem w pojedynkę to jest wybór między dżumą a cholerą. Ponieważ jeżeli żyje się w pojedynkę, nieważne czy wolicie słowa, słowo starodawne, ja je osobiście bardziej wolę w tym przypadku stary kawaler, czy stara panna, czy współczesne słowo, którego nie za bardzo lubię, singiel. Jeżeli tak żyjecie, no to oczywiście ja nie przeczę, że są ludzie, którym, którzy żyją się, którzy czują się w tym stanie jak ryba w wodzie, aczkolwiek w większości dopada takie Odczucie, że nie mają się z kim podzielić swoimi spostrzeżeniami, wrażeniami. Brakuje im bliskiej osoby, bo dobrze budzić się z kimś w łóżku, mieć stałe, stałą osobę w łóżku niż przygody na jedną noc, bo przygody na jedną noc to są czasami przygodami, które są ekscytujące, ale nie mają głębi. Natomiast jeżeli ma się jedną, tę jedną, tę jedną osobę w łóżku, to jest jakaś tam głębia. I człowiek staje się po pewnym czasie osamotniony, ponieważ niestety tu jest taka denerwująca cecha życia, ale po pewnym czasie się odwracają od niego znajomi, ponieważ mają go gdzieś, bo niestety y, zaczynają sprowadzać na świat kolejne nieszczęśliwe istoty, a kiedy komuś się dziecko pojawia, to staje się totalnym egoistą i myśli tylko o swojej progeniturze i dziecko jest takim zasłoną. Przychodzi zasłona i nie można już nikogo zaprosić nigdzie do kina czy na piwo. Nie, bo Brianek zjadł zupkę, Brianek zrobił kubkę, bo mu się wyrżnął ząbek, ja nigdzie już nie pójdę. Jak się zaprosi taką koleżankę czy kolegę, to gada cały czas o swoim dziecku. Także zaczynają o taką osobę znajomi postrzegać negatywnie i coraz mniej ma się tych znajomych, no bo zaczynają y, mieć dzieci, no i zaczynają odchodzić i zaczynają nas postrzegać jako takiego dziwaka, outsidera. Także nawet krąg znajomych niestety nam się kurczy. To jest jedna z takich y, najbardziej przygnębiających rzeczy w życiu. No i człowiek w rezultacie zostaje sam i o ile samotność y, jest często dobra, zbawienna, to przychodzi taki czas, kiedy staje się po prostu nie do zniesienia. Jednakże związek to nie jest antidotum. Nie. Ile mamy par? Spójrzmy teraz, co wyprawiają Johnny Depp i Amber Heard. Heard, Amber Heard. Ja osobiście y, uważam, wydaje mi się, myślę, że akurat mamy tutaj do czynienia z przypadkiem, kiedy to kobieta jest y, oprawcą, natomiast mężczyzna jest ofiarą, a nam się nie mieści w głowie często, że to kobieta może być oprawcą, a mężczyzna ofiarą. Ktoś powie, że to są rzadsze przypadki, no i co z tego, że rzadsze? Nawet jeśli rzadsze, to to są jednostkowe dramaty i nie możemy być na to obojętni.
Poza tym z tego, co Amber Heard mówi, to na tych nagraniach to można wysnuć taki wniosek, że ona doskonale zdaje sobie sprawę, zdawała sobie sprawę z tego, że jest taki powszechny odbiór, że mężczyzna zawsze jest w przypadku przemocy domowej katem, a kobieta jest ofiarą. No i chciała na tym ugrać, no bo wiedziała, że Johnny'emu Deppowi nikt nie uwierzy. I myślę, że oczywiście ja nie jestem sędzią, nie będę rozstrzygać, nie znam wszystkich dowodów, ale na podstawie tego dotychczas, co widziałam, to myślę, że akurat ta pani Heard kłamie i chciała wrobić swojego byłego męża i on teraz będzie cierpiał. Zresztą już cierpi, bo go wyrzucono z wielu projektów. Stracił też na tym finansowo i stracił dobrą reputację. I wiele jest takich przypadków. To nie jest odosobniony przypadek, kiedy ludzie się w sobie zakochują, a potem nagle te barierki z oczu opadają i ludzie po prostu nie mogą na siebie patrzeć. I wtedy albo tkwią razem, no bo efekt utopionych kosztów, bo ileś w ten związek zainwestowali i szkoda im się rozstać. Chociaż nie mogą na siebie patrzeć, to zaciskają te zęby. Albo się rozstają. Tyle jest teraz rozstań i ja akurat uważam, że dzisiaj jest lepiej niż kiedyś, ponieważ e, kiedyś e, w przypadku przemocy domowej e, ofiary, ofiarom ciężej było odejść, ponieważ rozwody były rzadkością, ultra rzadkością, a jeżeli się zdarzały, to krzywo na nie patrzono. Chociaż oczywiście dzisiaj wadą jest to, że ludziom często brakuje wytrwałości. Dobre jest to, że rozwód przestał być tematem tabu, że przestano źle traktować, patrzeć źle na rozwiedzionych, dlatego że jeżeli ktoś już nie ma absolutnie wyjścia, to, to jest to dla niego ratunek i jest to dla niego wybawienie. No ale z drugiej strony oczywiście wada jest taka, że ludzie często nie mają wytrwałości. Związek to jest cierpienie, udręka, problemy, bo wybranek czy wybranka nie pozwalają ci wyjść do kolegów, koleżanek, nie pozwalają ci mieć żadnych hobby, bo tylko on czy ona musi być w centrum uwagi. Oprócz tego są sprzeczki, awantury. Człowiek czuje się taki osaczony, pozbawiony indywidualności i często zazdrości kolegom i koleżankom, którzy żyją w pojedynkę i marzy o tym, aby powrócić do tego stanu. Natomiast tutaj Gary John Bishop Ta książka zwróciła moją uwagę. Przeczytałam już wiele książek na temat związków, ale tutaj chciałabym Wam zacytować fragment, który według mnie przesądza o tym, że jest to książka, która jest bardzo ciekawa i warta przeczytania. Przeczytałam to i niezwykle mnie to zaskoczyło. I było to dla mnie, dla niektórych z Was może być to oczywiste, ale dla mnie to było bardzo odkrywcze. Otóż czytam. Relacje są wszędzie. A teraz odpowiedz szczerze, które związki w Twoim życiu są dla Ciebie drażliwym tematem? Która relacja przyszła Ci do głowy jako pierwsza, kiedy zadałem to pytanie? Tak, ona też się liczy. Dzieje się tam coś, z czego możesz nie zdawać sobie sprawy. A Twoje życie jest funkcją rozmaitych związków. Całe życie, bez wyjątku. Sfera miłosna, kariera, zainteresowania, zwierzęta domowe, finanse, sukcesy. Każdym z tych obszarów rządzą relacje. Czyli mamy nie tylko relacje swoje, ze swoim wybrankiem czy wybranką, ale masz też relacje z szefem i kolegami z pracy. Co, straszne z nich dupki? Więc ty też zachowujesz się jak dupek. Kolejna więź łączy cię z najlepszym przyjacielem. Ale na tym nie koniec. Jest jeszcze twój dentysta, właściciel mieszkania, które wynajmujesz, kurier, który bohatersko targa pod twoje drzwi cały ten badziew, który zamawiasz przez internet. Na liście figurują też istoty innych gatunków niż ludzki. Twój pies, twój kot, twój chomik, pies sąsiadów, ptak, który przesiaduje na drzewie naprzeciwko twojego okna. Nawet jeśli do nich nie zagadujesz, ale jeśli one nie odpowiadają, to i tak coś was łączy. Czytam to i dla mnie to było takie, tak oczy mi się otworzyły i dla mnie osobiście to było y, bardzo odkrywcze, że faktycznie wszystko to jest y, relacja. I my jak sami do siebie się odnosimy, to też jest ym, relacja i warto czasami spojrzeć na życie nie tylko, ym, że każdy jest odrębny, ale także, że wszystko na tym świecie jest połączone i faktycznie, jeżeli będziemy dbać o swoje relacje, to jakość tego życia będzie na pewno lepsza. Nie wiem, czy Lektura tej książki okaże się pomocna, jeżeli akurat jesteście w związku z wybrankiem czy z wybranką. Ja akurat teraz obecnie w związku nie jestem i trudno mi opisać, czy to akurat będzie przydatne, ale uważam, że książka ta pewien ten temat dosyć trudny, ciężki, z pewnej nowej, znaczy nowej, pewnej ciekawej perspektywy ujęła. Jeszcze na koniec dodam, że bardzo mi się podobało to, co Gary John Bishop napisał i to, co, na co ja też zwróciłam uwagę już wiele lat temu, że irytuje mnie, gdy ludzie dają medale za sześćdziesiąt, pięćdziesiąt lat małżeństwa, no bo co? To jest tylko cyferka, znaczy cyferka, liczba. To jest tylko liczba. I Gary mówi, jeżeli wy gratulujecie mi dwudziestolecia małżeństwa, to czego? To jest tylko liczba, a my nie wiemy, co, jaka była jakość. Nie liczy się jakość, tylko liczy się ilość. Boże, co ja mówię? Nie liczy się ilość, tylko liczy się jakość. Nie wiemy, te małżeństwa, które mają na przykład sześćdziesiąt lat pożycia małżeńskiego, to relacja między nimi mogła być fatalna. A oni się nie rozstali tylko ze względu na to, że uważali, że w kościele powiedzieli, że trzeba być ze sobą, a na przykład nie mogli na siebie patrzeć i dzieci na przykład cierpiały, bo wychowywały się w domu bez miłości i mniejszym złem, a wręcz wybawieniem byłoby dla nich rozstanie rodziców niż wychowanie się w domu bez miłości. I ja kiedyś przeczytałam takie zdanie, że mniejszą zdradą jest przygoda na jedną noc z nieznajomym niż wiele lat życia bez miłości. I coś w tym jest. Dajcie znać, czy przeczytaliście tę książkę, czy zgadzacie się um, z moimi spostrzeżeniami, a także co powiecie na moje dosyć prowokacyjne stwierdzenie, że wybór między życiem w pojedynkę a życiem w małżeństwie to jest wybór między dżumą a cholerą. I tak źle, i tak niedobrze. Zapraszam do dyskusji.